Arkadiusz Kędziora, Sporty Walki Org, ze mną Bartosz Muszyński, zwycięzca drugiego pojedynku dzisiejszej gali FEN 10. Bartek, rozmawiamy dłuższy czas po twojej walce. Dostałeś tam jakiś cios w tył głowy. Powiedz mi, czy wszystko jest już w porządku?
Tak, wszystko już wróciło do normy. No tak, taki jest ten sport, tak? Nie wierzę, że to nie było tam celowe, po prostu tak się zdarzyło. Też moja wina, bo po pierwszym liczeniu, kiedy udało mi się przycelować na wątrobę, to rzuciłem się troszkę za mocno do przodu. To był mój błąd, tak? No a
Powiedz mi, całkowita dominacja, można powiedzieć, od początku do końca. Co o tym zadecydowało?
przede wszystkim wydaje mi się doświadczenie. Mam dużo więcej walk stoczonych niż Janu. Mimo wszystko ten chłopak jest silny jak tur, naprawdę. Trafił tam raz i trafił porządnie. To szczęście nie na tyle, żeby mnie wyłączyć, ale mówię, zabrało mi troszkę zdrowia.
2015 rok to był bardzo intensywnym rokiem dla ciebie. Stoczyłeś dużo walk. 2016 również rozpocząłeś, można powiedzieć, bardzo intensywnie. Powiedz mi, co dalej? Czy dalej będziesz tak intensywnie walczył często, czy planujesz jednak jakąś przerwę?
W tej chwili chyba chciałbym parę miesięcy przerwy, tak, żeby odpocząć i zrobić formę znów. Bo jednak czuję troszkę zmęczenie. Walczyłem co 2-3 miesiące w Polsce, w Niemczech, znów w Polsce, potem u siebie w Polkowicach, tam na miejscu, w mojej rodzinnej, że tak powiem, teraz miejscowości. Teraz kolejny miesiąc minął, kolejna walka. Jestem przeszczęśliwy, że się udało kolejną walkę wygrać, tak? Bo to nie jest takie proste, ale w tej chwili chciałbym mieć kilka miesięcy chociaż odpoczynku.
Wracając jeszcze do dzisiejszego pojedynku, wiadomo, ciężko takie rzeczy przewidzieć, ale czy planowałeś tak szybkie zakończenie pojedynku?
Nie, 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 nie. Nigdy, nigdy przed walką nie zakładam, że skończę walkę przed czasem. Knockout to jest kwestia szczęścia, tak? Ja przygotowuję się zawsze na pełen dystans, mam mieć zdrowie na pełen dystans, a jeżeli uda się, tak, to jest kwestia szczęścia.
Właśnie wspomniałeś o przygotowaniach, jeśli chodzi o twój okres przygotowawczy. Przebiegł on po twojej myśli?
Tak, jak mówiłem wcześniej, półtora miesiąca temu walczyłem w Polkowicach, mocno przygotowywałem się do walki tam o pas mistrza Europy w WFMC. Tam udało mi się tą walkę wygrać i ta forma jakby nie zniknęła, tak? Po prostu podtrzymywałem to, co było i jeszcze tam szlifowałem wraz tam z kilkoma osobami to, co było i tak wyszedłem do tej walki dzisiaj.
Dobra, nie będę cię już więcej męczył. Chciałbyś kogoś pozdrowić na koniec?
Chciałem pozdrowić wszystkich kibiców, całą armię, która przyszła mi kibicować. Pozdro.
Także dziękuję za rozmowę i gratuluję jeszcze raz.
Dzięki, dzięki.